Yo, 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 jesteśmy na Yeppa Hamak Camp, ale jest maj.
Ej,
Dlaczego tu jesteśmy? Dlaczego tu jesteśmy? Zobaczcie, jak pięknie przygotowaliśmy skatepark.
Tam jest skatepark.
No jesteśmy ekipą Yeppa Hamak Camp i chcielibyśmy was zaprosić bardzo serdecznie na tegoroczne obozy. Link w opisie, zapraszamy, będzie super kadra, będzie w ogóle super emocje i nauczycie się dużo. Zapewniamy to. Jesteśmy tutaj takim pięknym składem. I siebie pokaż jeszcze. Jest Auba. I zagramy sobie tutaj na nocnej sesyjce, bo są lampy odpalone w jakiegoś skucika teamowego. Team Yeppa Hamak Camp. E, tutaj mamy pana sędziego. Pan sędzia Mistrz Polski dwa tysiące trzynaście we własnej osobie.
Pen... Tak. A nie wiem jeszcze, jakie zasady są, ale na pewno będę sędziował zgodnie z własnym sumieniem.
No to jesteś sędzią, musisz wiedzieć, jakie zasady są.
No właśnie, kiepskim sędzią jestem dzisiaj.
Zróbmy tak, że Flisu wybierze drużyny.
Dobra, czekajcie, mamy tak.
Gramy jakby na cały park, nie? Gramy cały park, wszędzie i... i... Wszędzie.
Mhm. Zasady są takie, że są trzy próby na team i nie może ta sama osoba powtarzać triku dwa razy pod rząd. Jest pięć liter, jedna próba na zadanie i trzy na powtórzenie na team. I może, można te próby między sobą oddawać. Nie? Tak najlogiczniej wymyśliliśmy chyba, znaczy wymyśliłem oczywiście ja sam. Więc tak będziemy grali. Jeśli chodzi o teamy, co jak teamy?
To wybierasz.
Ja wybieram?
Jesteś selektorem.
Kurde, ale ja właśnie mam problem, no bo co, mam po, pomieszać parkowców ze streetowcami, czy...
No chyba ta.
To czekajcie, no bo jest Bartek. To Bartek nie może być z Miłoszem na przykład.
No nie.
To wy jesteście oddzielnie. Ja, Jar, Jarka dam do Miłosza.
To ja idę tu.
Kaspra Parkę y, tutaj, tutaj dam. I was dwóch jest, tak? Został Janek.
To znaczy co, ostatni na W F-ie zostają.
No to proponuję wam, wam Janka, a wam Chmurkę.
Dobra.
No i...
Dobrze, to jest porówno.
Super, dobra.
Dobry.
Team Dolnośląskie kontra reszta Polski.
Tak, tak, no, no, no.
No tak, no dobra, to, to nieważne.
Papierkami nożyce bierzemy naszego pięściarza. Da radę, da radę.
Chcesz się wiking? Solo?
Panie sędzio, proszę.
Dobra, dawaj. A, no tak. Dobra. Trzy, cztery.
Trzy, cztery.
O, taki pięściarz,
Przedupcyłem, panowie.
Nice.
kurde.
Czyli...
Ale wie dlaczego? Bo on, bo on wygrał liściem.
A ja wygram pięć.
No, to faktycznie, on dał kamień, jest twardy.
Yy, to ja zadaję wklejkę w kwater.
Nie, ja nie zrobię!
Ale masz Bartka, weź się uspokój. Tam, tamten.
Było. Elegancko zaliczałem, myślę, że nawet zrobił czyściej niż Jarek i teraz daję wasz team.
To dawaj, jak zrobiłeś, to jesteś na gazie, zadaj coś.
Dobra. Whip fifty decade. Frontside.
Nie martw się.
Wa wasz set jest.
Tak, teraz zadaję Miłosz, on już ma set.
No, precision do bara. Na rurce.
Nice.
Po, po dwóch. Po dwóch.
E, tak, tutaj odwdzięczył się kolega tym samym, też mu nie wyszło, więc wracamy do teamu e, zachodnio-łódzkie, tak?
Bartek, teraz ty.
Dobra, ja zadam parkowo na jumpboxie Rezi. Zadam inwarda do crossfoota. Tak o.
E, tutaj replay na manu, ale zaliczone. Serio, myślałem, że to będzie, wiesz, nieosiągalne, szczególnie po tym, jak Bartek wylądował, to ja bym nawet nie próbował, nie? Ale siadło, elegancko, czysto, zaliczamy.
Tutaj obgadujemy taktyki, tutaj obgadujemy.
Ale co, nie ja zadaję?
Ten zawodnik.
Johnny teraz zadaje, nie?
Ja, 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 ja zadaję. Jano.
Johno, Johno.
Johnny.
Heel kickless tail whip.
Li.
Okej, czyli teraz ty, Bartek, powtarzałeś.
Chmurka zadaje. Zawodnik z Bolesławca. Dawaj.
Nie, to ja zadam tego front feeble dwa whipy na mini rampie.
O, close. Nice try.
Ja zadam na tej samej rampie, jak tu jesteśmy, crooks, nose blunt, front crooks.
Nice.
Co?
Nice.
No było, było, ale grubo trik w sumie, nie?
Czyli takie...
Mogę próbować. Bartek, ty nie możesz.
Bo zrobiłeś poprzednio.
No ty teraz...
No.
O. To masz moją próbę.
No. No dlatego ja mówiłem, stary, że nie mogę kiklesów i że jest przypał.
O.
Kurczę, nie wiem, czy powinienem to zaliczyć, ale ze względu na okoliczności, że to jest tak technicznie trudny do zaczepienia trik, bo ten front crooks był taki, taki wiesz, spadko, spadkowy, ale, ale był, ja bym zaliczył.
No taki naciągany.
Dobry był, dobry był.
Zresztą zaliczam, bo ja tu decyduję, tak? Zaliczam. Nice.
Tak jest.
Dobra. To ja zadaję beko.
Uuuu!
Wow.
Ej, sędzia, ale... Bo Miłosz nie może zrobić, bo robił ostatnio.
Robi inwarda do crossfoota, jest zasada.
Tak ustaliliśmy, yeah.
Dobra, dobra.
Dobra, to...
No tak, czyli Miłosz nie może, a nikt poza Miłoszem w jego teamie nie robi salta, oprócz Jarka, który zrobił w Lesznie na twardo, ale teraz robił.
Robił, robił,
Robił
To jest, no
no.
Naradzają, widzisz ich, kurde?
zaczyna się robić intense moment.
Widzisz ich, jak się naradzają, kurde?
Dawaj, zrób to.
Co tam, panowie?
Nic. Planujemy połamać nogę Oskrobowi, żeby nie mógł robić.
Ale cicho, bo to
Pierwsza litera dla was.
Tak, i flarę zadaję już.
Nie teraz, nie, później.
Później? No jak teraz?
Jest strategia opracowywana na bieżąco.
Czyli co się dzieje? Zadać.
Co?
Ja coś innego muszę zadać.
No ale Bartek zrobi każdy trik, jaki zadasz.
No.
To bez sensu. Zablokuj go.
Jak, jak jest trik?
Karta Uno to jest. Blok.
No to flara zadam tu.
Jest. Tu?
Sami widzieliście, jak wyszło. Teraz wasz team, tak.
Dam na rolling taki fajny trik, który się nazywa Double Whip i taki grab. Double Whip Superman the Grab na rolling. Sexy!
Fajne.
Aj, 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 aj.
Bez jeppy, stary.
Bez jepy, no dzisiaj.
Jano.
E, ja zadaję deflipa. Deflip.
A D-flip. D-flip.
To jest Newler!
Tak? Nie robiłeś? Elegancko siedzi i New Learn przy okazji, więc od razu już, pro, już na jeppie jest progres, już jest, się zaczęło.
New Learn.
Nice.
Jest taka sytuacja, że nie mogę jednak tego robić, bo zrobiłem ostatnią sztuczkę ja.
Czyli ktoś inny z teamu musi to zrobić.
I robi Bartosz.
New Learn.
Też New Learn.
Let's go. Dzięki. Co oni tu trenują? Nie można.
Murson.
Ja zdaję pięćdziesiąt do fingera, tu.
Dasz radę.
Z racji, że Bartosz nie może wykonać teraz triku, to ja zadam whip fingera w mini rampy.
Dobra, to ja robię. To ja robię, nie? Tylko ja...
Nie wierzę, no.
Nie.
O,
No,
Nie ma replaya, bo nie ustaliliśmy na początku zasad.
Ale zawsze jest.
No ale gramy w teamowego w trzy osoby, to trzy próby, to jak rebate.
No, są trzy, są trzy próby, więc bez rebate'ów, no.
Dobra, dobra.
Szacun za próbę bardzo, bardzo blisko było, no.
Zadaję pięćdziesiąt over pięćdziesiąt na double railu do dekady. Backside.
Fuck, na double railu.
Dankę.
Hell yeah.
No dobrze, tato.
My guy, my guy. Tak jest, synu.
Miło będzie powtarzał ten trik.
On umie.
Druga litera, tak, dla teamu numer dwa. No niestety nie wyszło, chociaż był potencjał. Ja, ja byłem pewny, że to Jarek będzie próbował, a tutaj Miłosz jednak okazuje się, że jest lepszy pięćdziesiąt. Le Miłosz jest lepszym streetowcem niż Jarek.
Kontentu mam spróbować?
Tak.
A co było? pięćdziesiąt do front pięćdziesiąt?
Letter. Drabina, leder.
A no ta. E, teraz zadaje Miłosz.
Ja trzy sześć bara z tego grindboxa.
Po prostu za, ma, za mały box. Za mały box, ale było mega blisko i teraz zadaje, kto zadaje?
Ja zadam y, invert kankana na kłoterze. Tymo. Hehe.
Nice. Elegancki triczek. Ja bym powtórzył, ale nie gram. Zdarza?
A jak to się robi?
No jak invert, tylko że wystawiasz nogę.
Ja nie wiem, co to jest invert.
Tak. No. Tak kulisz się.
A to jest super?
Nie.
Dawaj spróbuj.
Jakże tak?
No.
Taki kankan?
Nie podciągasz nóg, tylko no, noga zostaje,
Tak?
Noga zostaje i tego.
ale noga... Jakbyś chciał stary...
A mogę na rezi?
Przekręcasz set tutaj przed sobą, pa.
Nie robię.
Bajaruś, chodzi o to.
Miłosz ogarnia, dawaj.
Z mojej perspektywy bez okularów było git. Teraz zadaję team y, jeden, dwa.
Mogę.
Nie mogę słuchać tego budzika, bo mam flashbacki z gargulca.
To ja zadaję, oczywiście na Rezi, whip rewind, rewind whipa, do whipa.
A, e, drużyna dwa traci szansę na zadanie triku i zadaje drużyna jeden.
Nie, chmurka zadaje.
Intwista na flacie.
Czekaj, Intwist to ten, ten łamacz na nadgarstku.
Ej.
Nice. Intwist. Kto z waszej drużyny chce to powtórzyć? Kto chce mieć rozwalony nadgarstek? Za darmo.
Miłosz nie może. Miłosz nie może,
Yy,
Nie gadaj, nie gadaj, że nie, nie, nie może.
Miłosz nie może. Nie może.
A to nie jest.
Tak?
Oczywiście, że nie ja.
no.
Nie ma opcji, stary. A! Nie umiem.
Nie masz psychy.
No nie mam.
Team dwa, kto powtarza trik?
Litera.
Co litera?
Czyli trzecia, trzecia litera jest trzy, jeden,
Literkę im wiem, jest.
A ile oni mają literek?
jedną.
Jedną.
trzy, jest trzy jeden, ile oni mają literek? <laughs>
Nice.
Black, blunt bokiem. Blunt bokiem.
Zaliczamy, bardzo ładnie.
Nice.
Slide in.
Ale miał Bartek robić, nie zaliczone.
Czyli mamy to. Z pierwszej próby e, parce nie wyszło, Oskrop zrobił elegancko i wynik się utrzymuje. Dalej jest trzy jeden i zadaje... Parka zadaje, tak jak mówiłem. Parka zadaje.
Widzowie, pozdrawiam was. Cieplutko.
Bliżej, no bliżej.
Pozdrawiam was cieplutko z Tucholi. Dobra, yy, zadaję fakey over, yy, fakey frontside fifty fifty do... Do czego? No dobra.
Jeść, trener, trener.
No, niestety e, nie wyszło,
Co to jest za podmucha?
Masz mój backstage?
ale teraz na pewno się pomylę i zadaje drużyna e, numer dwa.
Zadaje Miłosz i Bart Oskroba nie może wykonać triku.
Tak.
trzy sześć whip bar flat.
Okej. Okay. Myślałem, że będziesz dokręcał.
Dobra. No, dawno nie robiłem
Czyli co?
Nasz zawodnik próbuje.
Tak, no ja próbuję.
Gdzie jest moja hulajnoga?
Tak naprawdę to jesteśmy nowo dzisiaj w moim kasku.
Dobra, bar tylko.
I tu plus jeden.
Dobra, spróbuję ostatnią full commitment, no.
Let's go.
O nie, ała. Się uderzyłem.
No, niestety się nie udało i drużyna dwa nadrabia zaległości i jest trzy dwa.
Ja zadaję, bo Kacper zadawał. Kto u nich nie może robić? Każdy może. Dobra, zadam pięć cztery whipa na quarterze.
Uuu.
Jo, ja to spróbuję.
Gang.
Elegancko, zaliczone, czyściutko, wszystko pięknie i będzie powtarzał Jarek i Miłosz, tak?
Nie, jednak nie.
Panie dyrektorze naczelny, on trenuje przed zadaniem.
Wyżej, wyżej, szybciej, mocniej.
Proszę przestać.
A jak chcę spróbować dla kontentu? cztery dwa?
cztery, cztery dwa.
Janek zadaje.
Nie? Double kickless.
Za Antuisa do bara na, na półę, żeby nie było. Ale może przez całość. Everything is alright?
Mogłeś wygrać to dla swojej drużyny i nie zrobiłeś tego.
A ile jest?
No cztery dwa.
Cztery do dwóch, ale że jest dla nas?
Daje drużyna dwa.
Widzisz to, widzisz jakie taktyki robią, a i tak jakby to nic nie daje, nie?
Wałujemy hulajnogę Bartka Oskroby.
Jak, jak przed chwilą kazaliście mi Bartka zbanować.
Wałujemy hulajnogę Bartka Oskroby, żeby nie miał już e, żadnej próby.
Co, mam Bartka zbanować?
Co?
No to mogę spróbować.
Co? Nic.
Ja zadaję frontside crooks, downside whip tam na tej rampie znowu.
Instant karma, zgodzę się w stu procentach.
Niestety Jarkowi nie udało się zadać, co by zwiększyło ich szanse na zwycięstwo w, tej, w tym pojedynku. I wracamy do teamu jeden, który zadaje i może teraz to zakończyć.
Podaj jakiś przykład.
No nie wiem, na przykład... E...
Przyjeżdżaj na Yeppa Hamak Camp, ponieważ copingi się tak ślizgają, że właśnie skończysz tak jak ja.
<laughs> Ale antyreklama.
Baterię trzeba wymienić, stary.
Jak antyreklama, człowieku?
No z drewna chyba, z drewna na flat tracka zadaję.
<laughs> Niestety e, Kacper podjął ryzyko, no jednak wysokość go przerosła, tak? I kto będzie zdawał?
Miłosz.
Miłosz.
Będzie precision do fingera znowu na tej rurce.
Widziałem to wcześniej, jak robił. Nie wiem, co mam powiedzieć, no ale triczek jest solidny, ale po tym jak się wybił, myślałem, że nie zmieści fingera, a zmieścił.
Feeble. Ja mam astygmatyzm, ja nie widzę równo. Albo nie, no od tej. A, ale się wystraszyłem. Letter, leder.
E, niestety Bartoszowi nie udało się powtórzyć tego zacnego triku. Mamy wynik cztery trzy, więc drużyna numer dwa nadrabia. I teraz zadaje drużyna jeden.
Tak. Ja zadaję. Ja zadam...
Bartek, pamiętaj, że to ostatnia.
No właśnie, daj nam.
Ja zadam coś na przeszkodzie, na której nie robiliśmy jeszcze nic dzisiaj.
O.
To ja zadam half cab. Stąd. Tam.
Po prostu half cab whip, tak?
Half cab bar whip. Albo dobra, whip.
Half cab bar whip.
Albo double whip.
Czyli half cab double whip. Czyli half cab downhill, tak? Half cab downhill tutaj. No niestety, niestety. Yy, mamy dalej cztery trzy i wracamy do drużyny numer dwa, która może teraz wyrównać.
Kickless, kickless.
Uuu, damn.
Ale ciężko! O, takim wiosłem machać. No i po co się wywracałem? Nie wiem. Szkoda spodni.
Wynik utrzymuje się, dalej jest cztery trzy. Yy, I teraz zadaje Chmurka z drużyny jeden.
Zadaję to samo, czyli tego Antwista do bar. Ty! Ja mam jakąś blokadę psychiczną, nie?
Chmurka postawił e, wszystko na jedną kartę, na trik, który już wcześniej próbował i ponownie mu nie wyszedł. Myślę, że musi kolejnym razem coś zmienić, jeśli dojdzie do ciebie.
To ja zadaję podrolling na pół rotor heel decade.
Nie mogę.
Rotor Heel Decade.
Tak.
Bartosz nie może powtarzać, bo powtarzał dwa kicklessy przed chwilą i będzie to robił parka.
No!
Żeby zdisować drużynę przeciwną z one-upuje. Haha. One-upuje. Haha. Szybciej bara, nie, nie lej. Stary, od razu.
A, heel się nie kręcił.
cztery cztery comeback. Haha. Łatwo.
Ej, bo teraz na mnie jest presja. <laughs>
Ty zadajesz, nie?
No, ja robię z początku gry fakie frontside fifty fifty half cab heel. <laughs> Widzieliście, jak jechałem? Tak.
Fejki, fejki fajo trochę. Kacprowi nie wyszło, niestety.
Żebyś przegrał, es?
I teraz drużyna dwa, wyobraźcie sobie, na początku gry myśleliście bez szans, nie? A wyrównali cztery cztery i teraz mają szansę wygrać, pokonać drużynę numer jeden.
Miłosz zadaje front feeble tutaj do bar heel.
Damn.
Normalnie Bartosz też może już próbować, nie?
Tak.
Dobra. Jest cztery cztery i teraz jak nie zrobicie, to przegrywacie, czajcie to? Czajcie to?
Nie wiem, czy zrobię na tym secie, ale spróbuję oczywiście. Ja mam pomysł, żeby być szybszym, bardziej aerodynamiczniejszym, zrobię tak. Dobra, jeszcze dwie, jeszcze dwie. Damy radę, damy radę, widzowie. Ale sobie zrobiłem bubu. Piszczel.
Tak?
No, ale chill.
Jest ostatnia próba na powtórzenie tego triku.
Nie mogę zmieniać setu, nie?
Niespodziewanie.
Nie ma!
Nie ma!
No nie ma.
No nie, no nie róbmy tak. Każdy na swoim jeździ.
A na pewno.
No nie. Łożysko stoi w miejscu, a kółko lata na każdym przejściu.
To się po prostu lepiej kręci, bo to jest tak celowy zabieg, bo to majster robił.
To jest real street. Real street.
Jarosław Kurt się nazywa, polecam jego Instagrama, bo on robi tak dobrze właśnie z hulajnogami. I możecie do niego napisać i za dwadzieścia złotych P S C, no scam, on sobie kupuje wtedy skiny do Fortnite.
Nie zlądował, to nie
Zlądowałem, zlądowałem.
Damn. Sędzia, sędzia.
Nie no. Wyjątkowo, wyjątkowo, ja bym tutaj dał jednak sketchy readu,
War, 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 war.
No
bo...
O, tak, tak.
replay najpierw, no!
No, sorry, ale to jest...
No replay, nagranie jest!
Dobra, to zróbmy replay i zaraz zdecyduję, co dzieje się dalej, okej?
Sędzia jest...
Powtórka jest niejednoznaczna i mamy ograniczenia techniczne, bo nie możemy przybliżyć klipu, jak tam dokładnie było. Jest widoczny to, toe drag, czyli był, była pięta w deku, ale pa, ale no noga, no ske, sketchy readu, sam byś, sam byś tak chciał, żeby tak było.
To noga na flacie i replay.
Dobrze, no oficjalnie gratuluję.
Miłosz mi wykierował grę.
Drużyna numer dwa zostaje zwycięzcą tego pojedynku.
Wykierowałem grę.
Dobra gra.
E, niesamowity comeback. Naprawdę nie spodziewałem się takiego rezultatu. Po, po tym jak się zaczął.
Dizna Kacpra Parka S? Był, był, tak, jestem.
Był Feeble.
Był, to prawda, bez bicia.
A dobra.
Niespodziewany rezultat. Drużyna numer dwa zwycięża ten pojedynek. E, come, comeback z wyniku cztery dwa do pięć cztery. Wielkie gratulacje. I co?
Dzięki, prezesie.
Dzięki również.
Co?
Dzięki również. Fajna giera.
Do, zo, do, ba,
Dobra. Zo.
Cze?
Nie.
na.
Yeppa Hamak Camp.